W samochodach podgrzewane siedzenia, niechże ta belka będzie pod, niechże oni tak nie marzną. sto czterdzieści dwa i pół metra trzeba by w tych warunkach skoczyć, aby objąć prowadzenie, aby wyprzedzić Domena Prevca. On ładnie położył się na nartach i naprawdę daleki skok, troszkę przed sto czterdziestym metrem.
S pripravljenostjo, ampak tu je pa naenkrat spet znal.
Ja, njemu je uspel uh, tehnično zelo dober skok. Tukaj se pa vidi v tem drugem delu, kako je lepo izkoristil ta vzgonski veter.
Torej, nov francoski rekord, dvesto petnajst metrov in pol.
Na naszych ekranach trener, reprezentant, asystent Roberto Cecona. Także jeden z prowadzących reprezentację Włochów. Będzie daleko, będzie bardzo daleko! Ależ skok oddał teraz Andrea Morassi. Był ten wiatr, znakomicie potrafił to wykorzystać. Pięknie położył się na nartach.
All solche Dinge spielen im Hintergrund auch eine Rolle. Jewgen Marusiak, Marusiak, Verzeihung, hat mit diesem Kontinentalcup-Sieg in Klingenthal eine richtige
Metra. Pół metra.
Weiß viel, aber er weiß zum Glück nicht alles, der Hans-Peter.
Man sieht ja auch nicht, wenn ich rot werde.
So, Alan Alborn, na, jetzt haben wir schöne Sprünge.
Au, wieder ein besserer Sprung.
Jetzt haben wir schöne Sprünge. Alborn.
Władimir Zografski, trzydziesty po pierwszej kolejce, sto trzydzieści dwa metry. Dla niego to jest naprawdę niezłe osiągnięcie w tym sezonie. No i skoczył bardzo daleko, pofrunął gdzieś tam Bułgar z piątej platformy ruszał.
Aigro, estonski rekorder, dvesto osemindvajset metrov pred dvema sezonoma v Planici kot predskakalec. Ja, to bo dober dosežek Aigra, poglej ga, oh, mislim, da je to nov, blizu novega estonskega rekorda Artti Aigro.
Savoie fra Frankrike. Så han får dette løftet nedover. Nå er det gode forhold her.
Ja, nå er det morsomt å se på skihoppinga her.
O, ładnie, ładnie, ładnie i bardzo daleko, ależ niesamowicie poleciał Kanadyjczyk. No musiał chyba być mocny wiatr pod narty. Za chwilę zobaczymy.
Do tych zawodów najwyższej rangi. Zobaczymy, jak wypadnie dzisiaj.
osiemdziesiąt osiem i osiem na progu i świetny skok.
Proszę.
Lądowanie na dwie nogi, ale za to poleciało daleko. szesnaście i pół noty od sędziów.
tridesetih letih, a ne, pa nimajo, ali pa dvajsetih recimo dobih, pa nimajo zmage na tej skakalnici še, prav zanimivo.
Pa še nečesar nimajo, ne? E, to je bila tudi ena izhodišč Bresadola, ja.
Odlično.
E, tudi en izhodišč. Nimajo treh zmag zaporedoma v svetovnem pokalu.
Hat ja auch geschwärmt letztes Jahr nach diesen tollen Flügen. zweihundertsiebzehn Meter im Training, der ist auch gut, der ist auch gut.
Oh, schön, Alan Alban.
Hey! Oh, das war, das war über zweihundertzwanzig Meter neuer U S A-Rekord für Alan Alborn.
Эллен восемнадцатый. Так что тоже балансирует. Ох, какой прыжок Ману Шидаль совершает!
Kwalifikacyjnej dwieście szesnaście metrów reprezentanta Francji, Vincent de Combe-Savoie. No i teraz też wydaje się, że przekracz, przeskakuje wielką skocznię Vikersund Francuz.
Sześć metrów. No teraz, no widzisz, zamiast gwizdnięcia można krzyknąć. Tak. E, teraz ten wiatr troszeczkę słabszy, chociaż to wszystko się zmienia z sekundy na sekundę. No i proszę, podwiało znowu pod narty Kanadyjczykowi i rozkłada ręce, jakby chciał powiedzieć. No przepraszam, no ale tak się skacze po prostu.
Metrů v tréninku nový italský rekord a jeho bronzovou medaili z Harrachova. Ceccon umí! No to je skvělý skok! Tak Roberto Ceccon.
Il record italiano stabilito domenica.
Però è andato più volte oltre duecento metri, eh?
Sì, Ce lo aspettiamo in zona duecentodieci.
Vediamo. Mm, ben composto e con velocità. Questo è un buon salto. Attenzione che Issa si riprende il primato nazionale! Questo è un due e trenta! Ma che roba è?
Прервали. Радик Жапаров, вчерашний лидер. Чемпион среди тех, кто выступил в Лахти. Очень хороший прыжок, ну и подстраховался Радик. Вспомнив, может быть,
A legjobb amerikai. És egy nagyon szép repüléssel jócskán, de jócskán át fogja venni a vezetést.
Polepší, kdo ví. Ale škoda, ten rozhodující krok jako by nám v tom druhém kole občas chyběl. Alan Alborn, daleko, tak to je jasné. Tak Alan Alborn se dostává na první místo.